Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Sześcioletnia Mazda naprawiona, czyli znów nic nie stuka, nic nie puka, cisza w aucie. Pewnie jesteście ciekawi, co było przyczyną. Jeden widz pisał, może dwóch, że to na pewno ta urwana osłona, która się urwała, osłona amortyzatora. Ja nie mogłem w to uwierzyć, żeby osłona tak głośno stukała. I nie tylko ja, bo jak wam nagrywałem odcinek, byłem na stacji diagnostycznej, żeby mi gość sprawdził amortyzator, no ale był dobry. Tam oczywiście na stacji nic nie stukało, ale gość, znam się trochę z tym gościem, przejechał się kawałek po ich placu, takie dziury mają. No i usłyszał ten stuk, no i też był w szoku, że taki głośny i mówi, że to jest niemożliwe, żeby osłona tak stukała. Potem byłem u mechanika umówić się na wymianę tego i mówię, że taka sprawa, że wymienimy te osłony, ale ja nie wiem do końca, czy to to, no ale zacznijmy od tego. On też się przejechał moją Mazdą, no i też usłyszał ten huk i też powiedział, to jest niemożliwe, żeby osłona tak stukała. No i teraz pytanie co? Podnieśliśmy na chwilę auto wtedy przy nim, też oglądał sprężynę i mówi, kurde, no to tu nie ma co stukać, to chyba amortyzator w środku. No ale zaczęliśmy właśnie od wymiany osłon, wymienione. No i jestem, słuchajcie, w szoku. Cisza w aucie. Nóweczki z tej strony. Tylko z tej strony mi się urwała. Z drugiej strony była dobra, no ale wiadomo, że wymieniłem od razu, no bo to kwestia czasu. Już trzech widzów pisało, że też mają urwane w tych Mazdach. W tym jednego widza uświadomiłem, no bo poszedł do garażu sprawdzić i też miał przynajmniej urwane, ale u niego nic nie stukało. To jest ciekawa sprawa. Natomiast wczoraj napisał jeden widz, że on ma też obie strony urwane i u niego stuka. No i to są te stare fabryczne osłony z odbojnikiem, czyli lewa strona jeszcze nie urwana, natomiast prawa strona taka pianka. Wszystko się kruszy w rękach. Czyli od tej strony. To było w środku, czyli te dwa zwoje się urwały. Tu się wszystko jeszcze trzyma, ale tylko kwestia czasu. Tu góra popękana.
No i numer rzeczywiście był taki, jak mi podano w ASO. I słuchajcie, prawdopodobnie jest to numer jakiś w miarę świeży, bo nie ma go w katalogach zamienników, stąd nie mogłem dobrać zamienników. Natomiast w katalogu na tej stronie Amayama tam są, słuchajcie, inne numery. I prawdopodobnie po tamtych numerach teraz bym coś dobrał. Bo też kwestia mocowania, czyli tego aluminiowego elementu, który widzimy u góry, o. Też nie mogłem dobrać nigdzie zamiennika po moim numerze. Natomiast wszedłem wczoraj z ciekawości znowu na tą stronę Amayama, na Mazdę CX-3. Porównałem sobie numer części z Mazdy, z AWD i z napędem tylko na przód. Jest ten sam numer, czyli prawdopodobnie numer części jest ten sam przed liftem i po lifcie. Ja chyba akurat patrzyłem na polifty. I tam jest zupełnie inny numer niż podało ASO do mojej Mazdy. I z tego, co widziałem, po tamtym numerze, jak zacząłem szukać, to są zamienniki chyba z Febi i chyba, słuchajcie, jeśli ja dobrze widziałem, to za 40 parę złotych. Niewiarygodne. Oryginał kosztuje 400. Ja kupiłem zamiennik za 120 od firmy Magnum, chyba to, co wam pokazywałem, już to zwróciłem. A prawdopodobnie można to wyrwać za 40 parę złotych od Febi. Muszę rozkminić ten temat, bo sprawa ciekawa. No nic, tak czy siak ja sobie zamówiłem te mocowania, no bo jak się okazuje, one też pękają między 6 a 10 rokiem. Jakiś widz mi pisał, że u niego w Maździe 6 mocowanie pękło w 6 roku. Po prostu urywają się uszy od tego mocowania. No nic, podejrzewam, że któregoś dnia i u mnie się to urwie, zwłaszcza że Mazda, bo pytacie też w komentarzach, kiedy sprzedaję i tak dalej. Nie, Mazda zostaje dożywotnio. Ja po to kupiłem nowe auto i po to zakonserwowałem i w miarę chcę ją utrzymywać w takim należytym stanie, żeby po prostu jeździła jak najdłużej. Na pewno nie będę zmieniał tego auta. No nic, będąc u mechanika, nagrałem takie króciutkie filmiki telefonem, to wam wrzucę. Sama wymiana jest naprawdę prosta, tylko trzeba mieć w miarę zdrowie, którego ja obecnie nie mam. U góry dwie nakrętki, czternastki. Dokręcamy je momentem 30 Nm, jeśli dobrze pamiętam. Tu widać jedną.
I na dole jedna śruba przy belce, ją dokręcamy. Ona jest chyba na 17, klucz nie pamiętam, ale dokręcamy ją 90 Nm. No to cóż, pierwsza awaria w Maździe, za którą musiałem zapłacić. Impreza kosztowała mnie 400 zł na gotowo z wymianą. No wymieniałem już akumulator i nie pamiętam, ile on kosztował, chyba też 400. Natomiast na gwarancji, jeśli są jacyś nowi widzowie na kanale, była wymieniana kolumna kierownicy oraz górne mocowanie z przednich amortyzatorów. Tak czy siak cały czas się zastanawiam, co tu mogło tak stukać. Przecież jedynie mogła stukać ta obudowa latająca między sprężynami, ale ona nie jest nigdzie uszkodzona. Sama sprężyna przecież powinna była ją uszkodzić na tyle, że ona powinna była pęknąć. A tu nie ma żadnych śladów uszkodzeń. No to wrzucam wam te filmiki z wymiany. Dzięki, trzymajcie się. Czy jak nie będzie, jak będzie dalej stukało, no to chyba tylko amort, nie?
Tyle, że mówię, on nie czuć go, żeby był wybity. Bo nieraz mówię, jest objaw taki, że on w jednym miejscu po prostu.
Identyczne, tak?
No. Nie ma takich dołków.
To mocowanie nagram w jakimś stanie.